Hejka! Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj będzie to filmik troszeczkę inny niż wszystkie inne na moim kanale. Mianowicie zrobimy sobie test. Test jedzenia wegańskiego, a konkretniej mówię tutaj o gotowych daniach ze słoików z Biedronki. Cena takiej jednej sztuki to jest siedem albo osiem złotych, więc jak na cenę obiadu to chyba najgorzej nie jest. Jeżeli chodzi o same składy, to są bardzo spoko, że tak to nazwę, bo no nie ma się do czego przyczepić. I mam tutaj chyba wszystkie dostępne smaki, czyli numer jeden, dziki ryż z komosą ryżową w sosie z granatu i figami. Brzmi bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o wygląd, to no nie powiem, żeby to było jakieś zachęcające, ale może smak się obroni. W drugim słoiku są medaliony w sosie sojowym z warzywami. I to, szczerze powiedziawszy, najmniej mnie jakby zachęca. No nie wiem, troszkę się boję akurat tego jedzenia. A ostatni smak to jest curry w stylu indyjskim z dynią, ciecierzycą i szpinakiem. I gdybym miała ocenić, tak wiecie, teraz przed spróbowaniem, które będzie według mnie najsmaczniejsze, które najmniej smaczne, to numer jeden zdecydowanie, w sensie najlepsze, yy, będzie to danie a la indyjskie. Drugie to właśnie dziki ryż, a trzecie medaliony. Dzisiaj na pierwszy ogień idzie dziki ryż, gdyż wrzuciłam sobie kaszę bulgur jako dodatek do obiadu. W stu dziewięćdziesięciu gramach, czyli jakby w jednej porcji, w jednym słoiku są dwie porcje, jest sto dziewięćdziesiąt sześć kilokalorii. Czyli w takim całym słoiku jest no tam prawie czterysta. Ja uznałam, że zjem sobie to naraz. Jeżeli chodzi o czas przygotowywania, to można e, albo podgrzać w kuchence mikrofalowej, albo w garnku, z czego ja chyba preferuję podgrzać to w garnku. To jest smak numer jeden i co? Czy ja to dam radę otworzyć? Może być ciężko, czekajcie. O, dałam radę. Uhu. Mmm. Aż mi ślinka do ust naciekła, pachnie przepięknie. Ja bym mogła to zjeść tak ze słoika bezpośrednio. To przerzucę sobie od razu do garnka. Ale serio, wygląd nie jest zachęcający. I idę teraz podgrzać to do kuchni o, przez te siedem dziesięć minut.
Jest to mega, mega, mega szybki sposób na obiad, jak się nie ma czasu między zajęciami, więc jeżeli chodzi o sam czas przygotowania, ogromny plus. No a czy będzie dobre, to się za chwilę okaże. Więc biorę widelec, chociaż nie wiem, czy tutaj nie byłaby lepsza łyżka. To jest bardzo, bardzo, bardzo płynne. Biorę sobie taką porcję tej kaszy z sosikiem i testujemy. Wiecie co? To jest naprawdę dobre. Jest bardzo dużo smaków w tym różnych. Co prawda jakoś tego granatu nie czuję. Figi w sumie też jakoś bardzo nie czuć, ale jakby jeżeli chodzi o całość smaków, ja bym dała tak, nie wiem, z osiem na dziesięć. Poczułam teraz figę. Bo to są chyba jakieś kawałki figi. Dla wszystkich studentów, czy tych, co nie mają czasu robić obiadu, bardzo polecam to danie. Jeżeli chodzi o same dodatki, to myślę, że kasza bulgur jak najbardziej pasuje, kasza kuskus by pasowała, zwykły ryż też by dał radę. Także jeżeli chodzi o dobór dodatków, to kwestia myślę, że indywidualna, no ale nie trzeba też tutaj jakoś kombinować, no bo wiecie, to jednak jest gotowe danie, tylko do podgrzania. No i w sumie cenowo jak za taką porcję to wychodzi nie najgorzej. W dodatku ja kupiłam te y, słoiki na promocji, że druga sztuka była chyba pięćdziesiąt procent taniej. No mi by się nie chciało tworzyć aż tak mm, różnorodnego dania z taką ilością składników, bo jak ja robię jedzenie, to raczej, żeby było na szybko. I mega fajnie, że jest dostępne danie, które jest właśnie z dobrymi składnikami i jest smaczne. Dobra, to ja kończę tą porcję. Zaczęły mi się właśnie zajęcia, dlatego do zobaczonka jutro przy teście kolejnego smaku. Dzień dobry, witam Was z drugiego dnia testowania dań z Biedronki, dań wegańskich. Nie wiem, który słoik dzisiaj wybrać, także może zrobię jakąś wyliczankę szybką. Raz, dwa, trzy i zostajesz ty. Dobra, padło na to. Czyli dzisiaj mamy curry w stylu indyjskim z dynią, ciecierzycą i szpinakiem. Jeżeli chodzi o kaloryczność znowu, to w porcji, w sensie w połowie słoika, jest tylko sto czterdzieści osiem kilokalorii. Czyli takim całym słoikiem jakoś bardzo się raczej no człowiek nie naje. Dobrze, że sobie już ryż wrzuciłam do gotowania, e, całą saszetkę, więc sto gram ryżu do tego ja sobie dołożę. No w sumie dobrze się złożyło, bo myślę, że ryż bardziej pasuje do tego dania niż do tamtego. A jeszcze wracając do tego wczorajszego słoika, to jednak bym dała ocenę bardziej siedem na dziesięć, bo nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że mogłoby być to danie bardziej przyprawione, bo ja lubię mocno przyprawione rzeczy, takie wiecie, z wyrazistym smakiem, a nie wiem, tak mniej więcej w połowie jedzenia miałam takie uczucie, że no nie wiem, chyba kolejny raz tego nie kupię. Na początku pierwsze parę kąsów było jak najbardziej okej, ale potem z każdym kolejnym jakoś tak No nie przekonywałam się do tego słoika z y, dzikim ryżem, z komosą ryżową, w sosie z granatu i figami. Tak jak Wam wczoraj mówiłam, największe nadzieje pokładam w tym smaku, dlatego idę wrzucić do garnka, podgrzeję i do Was wrócę z no, gotowym jedzeniem, aby testować tutaj wspólnie. A może jeszcze sprawdzimy zapach, ale to się ciężko otwiera. W zapachu jest zdecydowanie wyczuwalna dynia, ciecierzyca i szpinak, więc tak jak tu jest napisane, te zapachy się bardzo mocno przebijają. Dużo bardziej niż wczoraj granat i figa. Chociaż zapach wczorajszy mi się bardziej podobał. Dobra, lecę podgrzewać to do kuchni, bo zaraz mam zajęcia kolejne i już mi się ryż ugotował. No to co? Szybkie testowanko, bo za chwilę zajęcia. Więc wypadałoby chociaż nagrać Wam tutaj recenzję przed zajęciami. Mam bardzo mieszane odczucia. Pierwsze moje spostrzeżenie jest takie, że myślałam, że to będzie smaczniejsze. Moim zdaniem jest takie trochę bez smaku, albo ten smak nie jest taki wyrazisty. Jak na danie w stylu indyjskim jest tutaj za mało przypraw. Gdybym miała wybierać między tym smakiem a tym wczorajszym, to chyba wolę wczorajsze. Dynię w zapachu było czuć bardzo mocno. W samym smaku no już niekoniecznie. Moja końcowa ocena to jest takie, nie wiem, sześć może. Dzień dobry, witam Was serdecznie trzeciego dnia testowania jedzenia z Biedry. No i jak doskonale już wiecie, ostatni słoik mi został, czyli medaliony w sosie sojowym z warzywami. Jak Wam mówiłam przedwczoraj, pewnie wczoraj też, tego smaku najbardziej się obawiam. No ale w sumie wczorajsze danie myślałam, że będzie lepsze po wyglądzie, więc może nie warto oceniać po słoiku, po prostu trzeba przetestować. Wracając do wczorajszego dania, jeżeli byście się zdecydowali, żeby to przetestować, to uważajcie na kawałki dyni. Jak jadłam sobie wczoraj ten obiad, to podczas jedzenia natrafiłam zębami na coś takiego. I cieszę się, że nie ugryzłam mocniej, bo mogłoby się to źle skończyć dla zębów. Nie wiem, czy to jest suszona dynia, ale tak to wygląda. I normalnie serio, jak ja to ugryzłam, to aż mnie ząb zabolał. A teraz wracając do tematu, zajmijmy się zawartością tego słoika. Ojej, to są serio takie jakby kotleciki. Tym razem w jednej porcji, czyli w połowie słoika, jest sto siedemdziesiąt pięć kilokalorii. Okej, już jest wszystko podgrzane. I tak jak Wam mówiłam, tutaj są takie dwa medaliony. Po prostu kotleciki sojowe. No dobra, to może wezmę sobie sosiku z odrobiną kaszy.
Ale to jest dobre. Z czego jest ten sos zrobiony? A, głównie pieczarki. To wiele wyjaśnia. Sam sos według mnie jest mega dobry. Troszeczkę zasłony, ale ja bardzo mało solę, więc tak to ja sól mocno wyczuwam. No i teraz pora spróbować tego kotlecika sojowego. Nie powinnam kolejnym razem zawartości oceniać po zdjęciu i po moich jakichś przekonaniach, szczególnie jedzenia wegańskiego, bo to jest najlepsze danie ze wszystkich, które tutaj testowałam w tym filmiku. Znaczy ze wszystkich, no z trzech. Serio, jedyną rzeczą, która mi przeszkadza troszeczkę, to jest yy, no słoność tego posiłku. Słoność? Jest coś takiego? Jest takie określenie? No zasolenie. No wiadomo, o co chodzi. Kasza, kuskus mi tutaj idealnie pasuje. Mhm. Szkoda, że są tylko dwa kotleciki, bo jeszcze trzeci by się zmieścił w tym słoiku. Pozwólcie mi teraz na spokojnie skończyć obiad, a ja się do Was odezwę za chwileczkę dosłownie z werdyktem końcowym. Moja ocena dzisiejszego obiadu, a konkretniej tej części ze słoika, no bo kaszę kuskus oceniać nie będę, yy, wynosi dziewięć na dziesięć. Gdyby nie było tak słone, to dałabym dziesiątkę. Jak sami widzicie, kolejność, którą podałam Wam na początku, co mi będzie najbardziej smakować, a co najmniej, no jest całkiem inna niż ta końcowa. Podsumowując, jest to dobra opcja dla osób, które nie lubią gotować, nie mają czasu na gotowanie, no generalnie dla studentów, <laughs> dla ludzi mieszkających w internacie. Jeżeli chodzi o sam koszt, to wiadomo, że dałoby się zrobić lepszy obiad, może smaczniejszy, jak najbardziej, ale no to jest dość optymalny wybór. Nie mówię, że każdy słoik, bo tego indyjskiego czegoś z ciecierzycą nie za bardzo Wam polecam, ale na przykład to jest dla mnie mega. Myślę, że jest to o wiele lepszy wybór niż jakaś zupka chińska, czy yy, takie te sosy gotowe, co tam się zalewa wodą tylko, do makaronu na przykład. Jeżeli próbowaliście któregoś z tych dań, to napiszcie mi w komentarzu, którego, czy Wam smakowało, czy nie, Waszą opinię, bo jestem mega ciekawa. A zatem myślę, że y, możemy już kończyć ten filmik. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli chcielibyście więcej takich testów jedzenia, y, takiego na szybko, to piszcie w komentarzach, że tak i może jakiego, a ja postaram się coś wykminić. Więc wielkie dzięki za oglądanie, zaobserwujcie mnie jeszcze na Instagramie, no i do zobaczonka, pa pa!